Ja zawodowo pasjonuję się finansami. Obecnie pracuję jako Senior Finance Manager w International Automotive Components Group. I właśnie tymi finansami, tą wiedzą, tą perspektywą finansową chciałabym się podzielić z moim mentee. Wiadomo, że każdy biznes, tak nieważne co robimy, na końcu są pieniądze. I myślę, że właśnie taką perspektywę, umiejętność planowania, spojrzenia długoterminowego, spojrzenia takiego krytycznego też na finanse, to jest coś, co mogę zaoferować. Do tego jeszcze takie krytyczne myślenie, to żeby, myślę, że taka najczęstsza pułapka kosztów utopionych, to jest taka pułapka, w którą wpadają młodzi przedsiębiorcy albo właśnie koszty planowania, czyli wszystkie takie błędy poznawcze, które nas dotykają w takim codziennym życiu i w myśleniu. I jak tego uniknąć, jak się przed tym bronić, jak na ten biznes popatrzeć krytycznie z różnych perspektyw, to myślę, że tym mogę służyć pomocą.